Zadanie dwudzieste. Środkiem odcinka o końcach A i B jest początek układu współrzędnych. Wówczas A jest równe tyle i B jest równe tyle. No dobra, to co wiemy, skoro środkiem jest początek układu współrzędnych, to jest zero i zero, a środek to jest średnia arytmetyczna odpowiednich współrzędnych, czyli x z x-ami i y z y-ami. No to w takim razie co? Minus cztery plus a plus trzy na dwa ma wyjść z zero, czyli razy dwa wychodzi na to, że a mm, odjąć jeden ma być równy zero, czyli a ma być równe jeden. No i b analogicznie to będzie co? osiem plus cztery odjąć dwa b przez dwa jest równe zero, czyli co? Tutaj mamy dwanaście, mnożę razy dwa, żeby się uprościło. Mamy dwanaście odjąć dwa b. No to dwa b jest równe właśnie dwanaście, czyli b jest równe sześć. Pytanie, czy mamy taką odpowiedź A jeden i B sześć. A jeden i B sześć i to jest odpowiedź C.